A obok mnie Bodychrist, który już za chwilę będzie na konferencji e, opowiadał o tym, e, jak będzie wyglądała walka z mnichem Terminatorem. Powiesz coś więcej?
Mm, wiesz co, no, <laughs> no tak, przed chwilą tutaj rozmawialiśmy na temat tych właśnie gameplanów. Nie mam zamiaru, nie mam zamiaru tutaj jakby zdradzać, nie mam zamiaru tutaj w żaden sposób też podpuszczać mojego przeciwnika, żeby się nastawiał, czy zrobię to, czy tamto. Po prostu trzydziestego marca, trzydziestego marca wiele rzeczy zostanie zweryfikowanych. Mój przeciwnik jest bardzo taki nabuzowany, bardzo prowokuje, stara się, wydaje mi się, że zrekompensować sobie może jakieś swoje słabsze strony właśnie tymi prowokacjami w internecie, ale jak na razie całkiem dobrze mi idzie, nie daje się sprowokować i całą tą swoją energię nabuzowaną cały czas trzymam sobie do trzydziestego marca.
A myślisz, że może zrobić jakieś show dzisiaj na konferencji i jakoś jeszcze bardziej cię podjudzić? Jesteś na to przygotowany?
Spo-, spodziewam się niespodziewanego.
Aha.
Znając go, znając, no już mieliśmy malutki przedsmak tego na pierwszej konferencji, także, także no spodziewam się, że normalnie nie będzie na pewno. <laughs>
Mhm. Okej, a y, trzy mocne strony twojego przeciwnika, których się obawiasz?
Trzy mocne strony, których się obawiam. No wiesz co, znaczy czy się obawiam, no obawiać to się, wiesz, no słuchaj, no ja byłem w ringu z bonusem B G C, no to wiesz, no czego ja mogę się obawiać, stary?
A nawet dwie albo jedna. Mhm.
<laughs>
Bonus się tutaj zaśmiał, widzę po prawej. Uśmiechnął się.
Wiesz, jak już wiesz, jeżeli ktoś był w ringu z bonusem, no to wiesz, no to czego się tu obawiać?
<laughs>
Nie, ale wiesz co, tak na serio, no, no powiem Ci tak, no wiem, że, wiem, że na pewno jest tam wyższy ode mnie, kilka centymetrów, ale jest z kolei lżejszy, ja jestem cięższy, także też to gdzieś tam te moje ciosy na pewno będą troszeczkę więcej ważyć.
Mm.
Taką mam nadzieję przynajmniej, jestem prawie przekonany o tym. Tym bardziej patrząc jakby na to, na jego przygotowania, które intensywnie relacjonuje na swoich mediach społecznościowych, się śmieję, że codziennie robi transmisję z bieżni, czyli trenuje chyba uciekanie, nie?
No, no, no.
Także jeżeli <laughs> faktycznie będzie mi tak uciekał po tej klatce, no to mogę mieć problem, nie?
To jeszcze trochę orbitreka i będzie mógł uciekać już szybciej.
Te, tego się, tego, tego, tego się po prostu boję. To jest chyba jego najmocniejsza strona, uciekanie i bieganie, bo chyba, chyba no, no, no właśnie tego się boję, nie?
Dogonisz go, jakby co?
Że mogę, mogę go nie dogonić, nie?
Aha. Że będzie chciał cię zmęczyć, nie?
Tak, tak, mi będzie uciekał, nie?
Ile razy w tygodniu teraz trenujesz, albo jak wygląda twój, yy, twoje przygotowania do walki, jak wyglądają?
Wiesz co, powiem Ci tak, na początku, na początku jak się dowiedziałem o walce, czyli w dniu pierwszej konferencji Fame M M A,
Bo ty jakby najpóźniej się dowiedziałeś o wszystkim, prawda? I...
tak, tak, bo ja wszedłem w zastępstwo za, za, za Boy Flesza, z, z którym pierwotnie Mnich Terminator miał stoczyć pojedynek. Ja wszedłem jakby w zastępstwo za Boy Flesza i tak naprawdę zostało mi od momentu informacji o walce zostało mi okrągłe trzydzieści dni.
Długo się zastan- zastanawiałeś, czy przyjąć?
Także na... Nie, nie, nie. Ja raczej z natury jestem osobą taką spontaniczną, która najpierw przyjmuje wyzwania, a później dopiero się zastanawiam. Ale, ale, ale tutaj wydaje mi się, że akurat no nie, nie było nad czym się zastanawiać.
Jak to zrobić?
No, jest to, dla, wydaje mi się, że dla każdego z uczestników tutaj, zawodników Federacji Fame M M A jest to przede wszystkim naprawdę świetna przygoda i, i, i nawet jeżeli by to był mój ostatni raz, kiedy bym miał wejść w ogóle do jakiegokolwiek oktagonu, to, to myślę, że, myślę, że było warto przyjąć tą propozycję.
Bodychrist kontra Mnich Terminator, trzydziestego marca, Arena w Łodzi. Do zobaczenia. Dzięki.
Dzięki.